Siemano, siemano. Pierwszy wyjazd po glebie. Szczerze mówiąc, czuję się jakoś tak inaczej, dziwnie. Ciężko to opisać. To nie jest strach, ale jest dziwne uczucie ogólnie. Trochę musiałem ponaprawiać maszynę, także i tak jestem zadowolony, bo szybko się udało. Muszę jechać zatankować i napompować oponki, albo chociaż sprawdzić. A resztę pokażę wam na stacji. Jeszcze oponki. Gdzie tu wentylek? 2,6 było. Więc tak, o. Trochę siedzonko tutaj ucierpiało. No ale ogólnie to wydeszek jest teraz jeden. Tamten się uszkodził. Ale będę chyba dążył do tego, żeby jednak zrobić z powrotem dwa, jak będzie na to czas i pieniądze. Pług na dole pokleiłem i pomalowałem we własnym zakresie. Może nie jest zbyt pięknie, ale dla mnie wystarczy. Kierownica wiadomo wymieniona. Niestety tutaj jest 28, a nie 22, więc musiałem te uchwyty wymienić. Nie jest to łatwo dostać, ale dostałem tam z Holandii. Lampy spoko, przeżyły. Wymieniona jest osłona łańcucha na nową. Tylny błotnik też musiałem skleić tam na jednym uchwycie, bo gdzieś tam dostał strzała. No i tak się prezentuje ogólnie. No siedzenie tu jest podarte, będę to obijał albo coś tam z tym robił. I lekko tutaj porysowany, a tu gdzie naklejka w sumie. Także naprawdę przy tym wszystkim, co się wydarzyło, to straty są żadne. W następnym tygodniu ma być ciepło, więc jeszcze może się wynurzę z nory. Gościu, światła, światła. Siemano.
Także drodzy koledzy i przyjaciele, kończę ten odcinek. Taki spontaniczny, próbny przejazd jest, wszystko działa. Zanim się jeszcze całkowicie pożegnam, to powiem wam jeszcze jedną rzecz. Ciuchy motocyklowe obowiązkowo zawsze, bo nie wiadomo, co by było, gdybym ich nie miał założonych. I jeśli chodzi o moto, crashpady. Co tu się stało? No. Coś tam wyleciało. Jest o wiele mniej zniszczeń, bo były crashpady, kurde. Wiadomo, że na asfalcie te crashpady może niewiele pomogą, nie? Ale tak jak ja miałem, że wpadłem na pobocze i poszło na glebę, to gdyby nie było crashpadów, to zniszczenia są ogromne, a jak te crashpady przyjęły to, nie? No, także taki mały bonusik. Nara.